Dzisiaj idę do zoo, słyszałem od żula Yetiego, że tam jest browiec za darmola. O kurwa, żem się zmachał. Muszę se coś łyknąć. Ból. Najlepsze piwo od Maćka z klanu, dobrze, że się nie stłukła, na skupie butelki po 2 złote lecą. Dobra, idziemy szybko do zoo, bo braknie browca. Czy to jest zoo? No. Czy dajecie tam darmowe piwsko? No. Mogę wejść? Nie. Czemuż to nie mogę wejść? Bo nie. Aha, mama mówiła, że tak nie wolno, lecz muszę stracić moją flaszkę piwa od Maćka z klanu. Dup. Dziękuję, żeś się przesunął. Cześć yeti stary żłobie.
Cześć.
Gdzie jest ten darmowy browiec?
Tutaj.
Yeti ty żulu, trzeba było jarać faję i popijać ruską wodką, co ci z tego dobrego przyszło, teraz liżesz ziemię jak swoją teściową. Ból, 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 ból. Suń się yeti, ja też chcę jebnąć na glebę. Dup.